Firma TechnoMaszBud przedstawia elektryczną palarkę do ziaren RoastPro pięćdziesiąt. To profesjonalne rozwiązanie do prażenia lub podsuszania różnorodnych produktów sypkich, nasion, orzechów, kasz, surowców zbożowych, a nawet makaronu. Dzięki precyzyjnie ustawionemu trybowi temperaturowemu oraz automatycznemu mieszaniu produkt równomiernie się nagrzewa na całej powierzchni, nie przypala się i nie traci swoich walorów smakowych. Maksymalna wydajność urządzenia wynosi do pięćdziesięciu kilogramów na godzinę lub do czterystu kilogramów na zmianę. Zalecany jednorazowy załadunek produktu wynosi do dwudziestu pięciu kilogramów, w zależności od gęstości. Pojemność misy prażalniczej wynosi sto litrów. W całości została ona wykonana ze stali nierdzewnej dopuszczonej do kontaktu z żywnością. Prażalnia jest zasilana z sieci trójfazowej czterystu woltów i ma moc znamionową sześć i pół kilowata. Zakres temperatury nagrzewania wynosi od sześćdziesięciu do trzystu stopni Celsjusza, co pozwala dostosować proces do konkretnego typu surowca. Mocny motoreduktor umożliwia pracę nawet z ciężkimi lub wilgotnymi produktami. Równomierne prażenie zapewniają nie tylko grzałki ze stali nierdzewnej rozmieszczone na całej powierzchni dna, ale również specjalna konstrukcja mieszadła. Łopatki mieszające mają optymalny kształt, nie powodują nadmiernego falowania i równomiernie przemieszczają produkt po całej powierzchni misy. Prędkość obrotowa mieszadła wynosi czternaście obrotów na minutę. Kształt oraz prędkość obrotów mieszadła mogą zostać dostosowane na zamówienie po przeprowadzeniu testów na Państwa surowcu. Sterowanie temperaturą odbywa się za pomocą cyfrowego termoregulatora, co umożliwia pełną kontrolę procesu na każdym etapie oraz osiągnięcie pożądanej jakości prażenia, zarówno pod względem koloru, jak i zapachu czy smaku gotowego produktu. Rozładunek gotowego produktu jest wygodny. Wystarczy otworzyć zasuwę znajdującą się w dolnej części misy. Korpus prażalni posiada wysokiej jakości izolację termiczną, która pozwala oszczędzać energię elektryczną i ogranicza straty ciepła. Wymiary prażalni w czasie pracy i transportu wynoszą tysiąc na tysiąc sto na sześćset dziewięćdziesiąt milimetrów, a całkowita objętość w stanie złożonym to jedynie dziewięć dziesiątych metra sześciennego. Waga urządzenia to sto dziesięć kilogramów, co czyni je wygodnym w transporcie i instalacji. RoastPro pięćdziesiąt nadaje się do obróbki nasion słonecznika, nerkowców, orzeszków ziemnych, sezamu, pestek dyni, ziaren kawy, grochu, gryki, ryżu i innych podobnych produktów. Urządzenie sprawdzi się także przy podsuszaniu materiałów takich jak piasek kinetyczny czy prażenie makaronu.
Wybierając elektryczne prażalnie z serii Roast Pro, stawiają Państwo na moc, niezawodność i efektywność. Dołączcie do grona zadowolonych użytkowników. Skontaktujcie się z nami już dziś. Pomożemy dobrać idealne rozwiązanie do Państwa potrzeb. Numer telefonu znajduje się w opisie pod filmem. Zostawcie lajka i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.